Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie, bardzo gorąco, a przed wami IMT, czyli czołg, z którym miałem bardzo duży problem i uwierzcie mi, nie wiedziałem, jak go skategoryzować, bo najpierw jak nim zagrałem kilka bitewek, te trzy bitewki właśnie dla was, które zobaczycie za moment, to miałem takie: ej, to wcale nie jest aż takie tragiczne, jak ludzie mówią. Z drugiej strony pomyślałem sobie, słuchajcie, mamy Prototipo, mamy przecież jeszcze do tego Buraskę, mamy Lisa, mamy Alt Proto, mamy przecież no, całą gamę czołgów, czy Progetto, mamy całą masę czołgów średnich, które są po prostu dobre lub bardzo dobre. I ciężko będzie takiej maszynie, która wychodzi w 2025 roku, się tam przebić. I ten czołg nie jest nawet blisko. Jednak myślałem, że to będzie totalnie agrywalne, coś na, wiecie, na poziomie Indian Panzer i tak dalej, i tak dalej. Okazało się, że nie jest. Jest troszeczkę <laughs> lepsze, ale to ciągle odbiega od topowego czołgu. Co ciekawe, szukałem takiego najbliższego dla was porównania. I mam wrażenie, że ludzie, którzy lubią grać Lansenem, będą w tym czołgu, czy też na tym czołgu się w stanie odnaleźć. Dlaczego? Pomimo tego, że ta maszyna ma gorszy DPM, tak uważam, że ten gameplay Lansenowy jest tutaj wyczuwalny. Tutaj mamy za to 360 uszkodzeń, ale do tego wrócimy za chwilę. I jakbyście się mieli mnie zapytać, słuchajcie, Tomb Raider kosztuje 2,5 tysiąca sztuk złota, no a TS6 kosztuje 3,5 tysiąca sztuk złota. Mimo to, jak miałbym wybierać, definitywnie wziąłbym TS6. Wczoraj nagrywałem ten odcinek i dzisiaj grałem tym na streamie i powiem wam szczerze, że grałem cały stream. Cały stream TS6. Tak mi się ten czołg spodobał, ale też nie sugerujcie się tym, co mi się podoba, bo u was może być inaczej. Przestrzegam was przed pewnymi rzeczami związanymi z TS6 i z IMT będzie troszeczkę tego więcej. Zaraz wam powiem, o co chodzi, a tutaj możecie sobie patrzeć, jakie są te nagrody właśnie za tego Battle Passa. Mamy obligacje za Tomb Raidera 600, tutaj mamy 800, więc tak jak sobie popatrzycie, gdzieś tam więcej fantów jest w Duke Nukemie. I to jest naturalne, to powinno być normalne, skoro płacimy 1000 sztuk złota więcej. Więc ta ósemka i dziewiątka, jeżeli nie macie czasu na dwa Battle Passy, przepustki bitewne, te nowe dodane, to wybierzcie sobie jeden. Ja bym się skupił głównie na TS6, personalnie. A jak nie macie czasu na IMT, to po prostu olejcie temat. Dlaczego? Bo czołg jest za trudny na dzisiejsze randomy, pomimo tego, że jest lepiej moim zdaniem dopasowanym Lansenem do dzisiejszych realiów. Nie mówiąc już o tym, że sam wygląd też wśród niektórych graczy ma znaczenie, jeżeli chodzi o stylistykę danej maszyny, no to tak, uważam, że TS6 wygląda bez tego skina wręcz obrzydliwie, za to z tym skinem wygląda jak totalny szef. Ja jestem wielkim fanem, nie mogę po prostu się oprzeć, żeby ten skin złapać w swoje łapy. No i tak jak widzicie, standardowo mamy wyposażenie z nagród, mamy jakieś badge, mamy Duke Nukema jako członka załogi, będą też rezerwy, pierdółki i tak dalej, i tak dalej. I w Tomb Raiderze jest bardzo podobnie, też są kamuflaże, style 2D, tak warto byłoby to nazwać, dekale jakieś, zarzucone, różowe wyposażenie, mniejsza ilość obligacji, mniejsza ilość fantów, ale to już mamy za sobą. To co? Do IMT. Prosiłbym was jeszcze raz, żebyście mi troszeczkę wybaczyli, bo byłem, gdy nagrywałem, nie wychwalałem tego czołgu, tak? Tam nawet chyba powiedziałem, że to jest średnia. Tylko że to może być średniak dla osób, które gdzieś tam lubią podobne, nie wiem, typ rozgrywki jak ja, że jedziemy sobie, strzelamy, bijemy się na tę alfę. To jest naprawdę przyjemnie pod względem uszkodzeń na strzał. 360 robi robotę. Jakbyśmy sobie wzięli takiego Lansena, no to tutaj jednak ta alfa jest niższa, tak? Mamy 320 na bombie, tylko że z lepszym DPM-em. 2800 widzowie, to jednak jest różnica. No faktycznie mam tutaj fiolety, więc trzeba byłoby zaniżyć tam o te 150-200 około tego depsa. Co do samego IMT, no DPM-owo nie błyszczy. Wydaje mi się, że to jest jego problem. Gdyby Wargaming stwierdziło, że da mu sekundę szybsze przeładowanie z tych 9,27 na te 8,27, to już bym mógł powiedzieć, słuchajcie, może i warto, ale czy potrzebujecie takiego czołgu? Jeżeli jesteście w stanie zrobić sobie dwa odcinki Battle Passa za darmo, to spoko. Za darmo w cudzysłowie, bo i tak, i tak będziecie musieli za to zapłacić tam te 6000 golda, ale rozumiem, że niektórzy z was mają jednak jeszcze odłożone tutaj fanty złota za skrzynki i tak dalej, i tak dalej, za te święta. Jeszcze tego złota nie przefarmiliście. Jednak jeżeli nie macie złota, nie macie czasu, to odradzam IMT, bo to jest po prostu maksymalnie średniak i to też dla ludzi, którzy gdzieś tam wcześniej grali Lansenem i im się po prostu podobał. Niszowa maszyna, 360 na bombie, bardzo fajny czas celowania, rozrzut 0,32, więc tym nie posnajpisz. No a na goldzie jest jeszcze jeden problem, 246 penki, więc ta penka za wysoka nie jest. Dlatego z rozwagą mądrze podchodźcie do tematu, nawet jak jesteście fanami Tomb Raidera, to logiczniejszym tutaj wyborem będzie po prostu wzięcie TS6 do farmy. No jak te gierki mi się dały, to możecie zobaczyć, proszę bardzo. I nie krzyczcie na mnie, po prostu byłem zdziwiony, bo grało mi się tym całkiem okej. Myślałem, że to będzie totalne gówno, a jednak gdzieś tam coś wychodziło. Jeden tylko myk w tierach, w losowaniach na tiery 9 i 10 ten czołg sobie radzi gorzej niż na tych ósemkach, to też podkreślam, ja akurat miałem też szczęście w nieszczęściu, że rzuciło mi takie losowanka. Zapraszam. Moi kochani, to jest pierwsza runda, patrzcie na to. Opa. Zeróweczka zagrana. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Włączę sobie hitloga i założę okulary na tę specjalną okazję. Pytanie brzmi, gdzie powinienem tym grać? Czy powinienem pojechać na zielone, czy powinienem pojechać na Mordor? Pytanie dość ciężkawe. Ja sobie chyba pojadę na lewo. Okej, jak to jeździ, czy w ogóle? No demonem prędkości to nie jest. Profil? No też nie jest to mała maszyna. Troszeczkę mam wrażenie, że jest mniejszy niż prog.
No ta stabilizacja, widzicie, no ten celownik jest rozlany. Jakbyśmy na to nie spojrzeli, gdzieś tam widać, że się rozjeżdża. Czy do takiego poziomu jak EV? Absolutnie nie, ale też bym na to uważał. Ze strzelaniem snapów może być różnie, bo to w przypadku takich maszynek jak ta ciężko określić, ale to widzicie na średnim dystansie chyba będzie ciężko kleić jakąś sensowną pechę, albo i niekoniecznie. Więc już pierwsza tuba poleciała. Mi się wydaje, że tam stoi. Przyładowanie 9,14. Trochę wkurza, pomimo tego, że ma 360 uszkodzeń na strzał, to jedno, no, chciałbyś, żeby to ładowało szybciej. W końcu to jest czołg średni. Dobra. Jedzie sobie Karn. Karnowi można byłoby rozwalić domki. Dodamy w Giesora. Ej, kurde. A może to wcale nie jest takie złe? Ja się nastawiałem na ten czołg, że to będzie totalne gówno. Jednak mówiłem też często swoim widzom, co powtarzałem niejednokrotnie. Słuchajcie, Buraska na papierze też wyglądała źle. A więc co mnie tutaj czeka? Czy to jest faktycznie takie gówno, no, jak wszyscy mówili, czy być może jest to maszyna, której można wybaczyć i komuś się na przykład spodoba. Ha. No nie wiem, ciekawe. Ten karn jest bardzo denerwujący, ale nic z nim nie zrobię. No mam dwa strzały i 720 uszkodzeń, czyli klepać tutaj dymka na pewno będziemy, jeżeli będziemy mieć też dostęp do czołgów przeciwnika. Ale na pancerz bym nie liczył. Nie liczyłbym na pewno na to, że będziecie w stanie przytankować tutaj jakieś maszyny 9, 10 poziomu, to już w ogóle. Broń Boże. Ja się zastanawiam, czy mam jechać, czy nie jechać. No Indian jest tutaj, ale AMBT grało tuż obok niego. Więc muszę to respektować. I muszę uważać na to, co robię. Podjadę sobie przy domku, tak żeby nie dostać bomby od tego, co na domku może stać. No i kurde, działo jest przyjemne. Nie jest to działo snajperskie, ale do takich wymian gdzieś tam na bliskim kontakcie, strzeliłem w domek przy okazji, nie wygląda tragicznie. Myślałem, że będzie o wiele gorzej. Opa, 390, 370, więc te pechy z uszkodzeniami wchodzą. Przerzućmy się na tego ziomeczka. Jak sobie stoi tak ładnie na otwartym polu, to przeładujmy sobie na apeki. Nie będę potrzebował golda w przebijaniu jest szóstki stojącej bokiem.
I kolejna tuba. Siada to. Snapik? No snapik nie wszedł, nie ma co się przychrzaniać. Jednak 2100 uszkodzeń zrobionych dość szybko. Ciekawe. Na te 34 bicia mieć nie będę. I tak się zastanawiam, podjechać czy nie podjechać. Na pewno mogą tam z tyłu stać te taki. Zobaczcie, su bez spota i su bez spota, GS term. Jeżeli chodzi o te... To nie jest ciągle moim zdaniem poziom Lisa czy AMX Alt Proto, który ma pancerz na wieży. Takie mam wrażenie. Jednak wydaje mi się, że część ludzi będzie skłonna polubić ten czołg. Nie mówię, że to będzie ich najlepsza maszyna do grania, ale polubić ze względu na uszkodzenia. Jak takim medem, z taką celnością i stabą, w miarę szybkim skupianiem, bo to warto nakreślić, no będziecie robić tego dymka, no to też nie będzie tragedii. No tylko ta pena martwi, tak? Ta pena jest martwiąca. Tutaj mamy 360 alfy i 240 peny, więc to nie jest to dużo. Czy powinienem tak zagrać? No liczę na to, że ktoś tutaj to da pechy w tego MBT. Ale moje su śpi. A szkoda. Miałem takie wrażenie, że jego powinno rozwalić. A tak się nie stało. Pecha w su też nie trafiona. Czy tam wisu. No i co dalej? Czy chcę na niego grać, czy się chcę wystawić? No nie chcę, chcę poczekać i nie robić nic głupiego. Wolę, żeby on zniknął, niż mnie ciągle proksował, niż mnie podświetlał. Nie jest to mi do niczego potrzebne. 700 asysty, 2100 dymka. No i co? Gdzie jest term? Ojej, ojej, oj, bratku. I kolejna tuba. Okej, przełączmy się na apeczki. Mam mieszane uczucie bardzo co do tego czołgu, <laughs> dlatego że robiłem ten materiał z takim nastawieniem, że to jest gówno i <laughs> będę musiał no jechać po tym czołgu za wszelką cenę, a jakoś nie widzę, że trzeba aż na nim tak psy wieszać. Jednak to nie jest maszyna idealna, nie jest to super tank do grania. Jak dla mnie to będzie średniaczek. Dla mnie to będzie średniaczek, więc musicie zastanowić się, czy chcecie robić średniaka i poświęcać czas. Czy wziąłbym ten czołg, czy TS6? Nie wiem. Jeszcze nie wiem. Jedziemy dalej. Zastanawia mnie jedno. Zrobiłem faktycznie 2180 spota. Zrobiłem 3382 uszkodzeń i dwa fragi tylko. I to jest masterka. Co to znaczy? To znaczy, że ludzie... Tutaj bym zarobił 130 tysięcy, gdybym miał, zobaczcie, materiały, czyli prawdopodobnie żarcie i coś jeszcze, bo mi zeżarło hajsiwo. Nieważne, nieistotne. Za taki wynik w pierwszej rundzie dostajemy masterkę. Okej, to jest 5000 łączonego. Tylko pytanie brzmi, kto sobie z tym czołgiem będzie w stanie poradzić, bo wygląda na to, że nie jest to łatwa maszyna w obsłudze dla innych graczy. I nie wiem, czy dla mnie też, wiecie, rzuciło mi ósemeczki, było fajnie, ładnie, pięknie.
Spróbujemy pograć sobie tym, żeby rzuciło nam wyższe poziomy. Oby tak właśnie się stało, a ja robię testing. Zobaczmy, jak mi pójdzie w drugiej rundzie. Zobaczymy, czy uda się coś zrobić. Ok, są 3 hateki, 4 hateki, jakieś mady i cały spam tedeków, czyli obrzydlistwo. A co jakbym spróbował wjechać w pierwsze tempo na mida? Nie jest to też czołg do takich zadań, bo on nie jest tak szybki. Zobaczcie, jak się wolno rozpędzam. Faktycznie jadę teraz te 50 na godzinę, ale czy 50 na godzinę z kolei to jest jakaś zawrotna prędkość jak na meda? No, wstrzymałbym się z takimi stwierdzeniami. Widzę, że cała moja ekipka zaczyna jechać na górę. Gdzieś tam mamy tego splita, czyli 1-2 będzie grany wraz z linią 7-8. A ja nie chciałbym tutaj wyparować. Ta lorka mega agresywnie sobie pikuje. Pytanie brzmi, gdzie jest Batchat? Dobra, widzę gościa. To go gołujmy. Powiem wam szczerze, bardzo podobny vibe mam na tym czołgu, jak przy Lansenie, tylko mam wrażenie, że tym więcej trafiam. Nawet ciężko mi to opisać. Trochę taki Lansen, tylko w dzisiejszych realiach lepiej dopasowany do matchmakingu, do gry, do obecnego stanu gry. Więc jeżeli jesteście fanami Lansena, być może to będzie czołg dla was, ale czy cała reszta ludzi pokocha tę maszynkę? No właśnie, <laughs> uważałbym z takimi stwierdzeniami. No działo nie jest snajperskie, nie jest takie supermedowe. Gdzieś tam czuć brak tej celności. Myślę sobie, czy ja Gonzalo tutaj nie upoluję. Chyba nie, nie będę próbował nawet na ten moment do niego mierzyć i być może łapię buraskę, też jej nie wyłapię. Okej, okej. Mam problem, bo przyjechałem na środek mapy, a tutaj na bogi nikogo nie ma, więc poczekam sobie na typa, aż będzie cofał. Wymierzymy troszeczkę wyżej, zobaczcie, ale szybkie te pestki. Nie no, 1300 z perkiem, całkiem dobrze to lata. Odzumujmy, sprawdźmy, co się dzieje. Jest LTTB, jest UDS, tutaj będzie proxy od Lorki, co uprzykrza mi trochę grę, przyznaję. Ale jakbym się ustawił w ten sposób i sobie po prostu strzelił, no to jest... Mam wrażenie, że to jest lepszy lans na dzisiejszy WOT. Dosłownie. Tyle mogę powiedzieć. Takie mam odczucia po tych pierwszych grach. Nie mam zbyt dużego problemu z robieniem uszkodzeń, bo jak wychodzą te wysokie rolki, to słuchajcie, te uszkodzenia na dobrą sprawę może nie, że robią się same, ale to nie pyrka po 200. No to nie jest czołg, który sobie strzela po 220, 210, 230, 200 i tak dalej, i tak dalej. Wiecie, o co chodzi?
A myślałem, że zje ten czołg od góry do dołu. A tutaj czy ja na dobrą sprawę mam się do czego przyczepić? No na pewno nie jest to topowa maszyna, tak? Nie jest to czołg, który będzie królową na randomie, ale jakbyście tak mieli wymutować ten stream i popatrzeć sobie, jak się tym jeździ i jak to robi damage. Powiedzmy, że bez całego mojego gadania, bez mojego całego pieprzenia mutujecie sobie audio i sobie oglądacie. Nie wygląda to jakoś tragicznie. I znowuż mówię, to nie jest czołg topowy, ale taki lansenowaty w 2025 roku, wydanie w amerykańskiej postaci. Lansenowate, o. Charlemagne, Conceiver i T-103 w krosie po lewej. A jak z pancerzem tutaj jest w ogóle? Pewnie też nie jakoś hurdur. Na Tigerka. No i co? T-103 padło. Wjedźmy sobie w Conceivera i później w Charlemagne'a. Type 71 pusznął górę. A co jakbym go zramował? Myślicie, że dam radę? Chyba nie ma sensu, co? Ładnie tym mielem robisz, ładnie. I to jest właśnie kara, no. To jest właśnie kara. Gdzieś tam przesadził kumpel. Ja sobie przejechałem, bo widziałem, że Gonzalo był delikatnie mówiąc zajęty. Załadujmy sobie golda. To chyba po mnie. <laughs> No dobra, tym Gonzalo, bracie. Ja mam szybciej przeładowanie, czy on? On. Okej, 9 sekund. Trochę mnie to drażni. Trochę drażni mnie te 9 sekund, ale raczej na ogół będzie do przeżycia dla graczy. Na mnie mierzył, widziałem to. <laughs> Do przeżycia dla graczy. Delikatnie mówiąc, to mam wielki dysonans. <laughs> Nie wiem, co mam wam powiedzieć o tym czołgu. No jest specyficzny, bardzo specyficzny. Ale czy mogę go skategoryzować gdzieś tam w kategorii gówno? No raczej bym się nie porwał. Chcę zobaczyć dyszki, chcę zobaczyć gierkę z dyszkami. Lecimy kolejną. Moi kochani, moi drodzy, nie rzuciło dyszek. A szkoda. A fajnie by było, żeby rzuciło te dyszki. Tak jak widzicie, tutaj zagrałem dwie gry bardzo szybko, te rezerwy praktycznie nie upłynęły. A więc to były takie bitwy, no do jednej bramki, tak można byłoby to nazwać. Wracając do poprzedniej bitwy, gdzie mówiłem o Lansenie, mam na myśli cały, nawet nie wiem, jak to <laughs> nazwać, ja mam straszny problem z kategoryzowaniem tego czołgu, ale powiedzmy, że dużo elementów z Lansenem jest łączonych, oprócz DPM-u, bo na Lansenie byśmy sobie strzelali co 6,7 sekundy, czy tam co 7 sekund, tutaj mamy te gdzieś tam punkciki wydłużone, ale wyższy alfa i tak dalej, i tak dalej, więc granko jest nawet, bym powiedział, podobne. Rzadko kiedy możemy znaleźć meda, który ma 360 alfy na 8. poziomie. Często ich ataki nawet mają gdzieś tam właśnie takie wartości. Więc mamy Tutaj ciekawą opcję do tego, żeby oddawać właśnie pechy w heala. A na dobrą sprawę to zmisowałem najłatwiejszą buraskę jadącą bokiem. Za to to wchodzi. Okej, pancerz wieży, tak jak widzicie, ogólnie pancerz na tym czołgu nie istnieje. Raczej bym nie liczył na to, że to coś będzie odbijać. Jeżeli chcecie takiego meda, no to weźcie sobie AMX Alt Proto i po prostu pojedźcie tym grać na wieżę i będzie ok. W przypadku tej maszyny przód, tył, przód, tył. Czasami coś odbija, jakąś CRK, jedną, drugą. Nie wiem, jak on się odbił, no ale strzelał goldowymi CRK-ami, więc to dziwne. Nie mogę tutaj grać. Z każdą chwilą, jak będę grał w tym miejscu, oni będą mieć do mnie łatwiejszy dostęp. O cholipa, no. Muszę się schować od heala i liczyć na to, że mi ziemniak nie da. No nie dał mi jednej, ale to nie oznacza, że jestem bezpieczny, słuchajcie. Wycieczkowy ziemniak. Szybko zrobione obrażenia. I to chyba o to chodzi w tym czołgu, że nawet gdy nie mamy jakiegoś super DPM-u, nie wiem, typu 3,5 tysiąca i tak dalej, i tak dalej, to przez to, że strzelamy, przebijamy z taką wysoką alfą, czuć to, że z przeciwnika THP spada, a na waszym liczniku rośnie. Zastanawiam się, jak mogę gdzieś to się ustawić, żeby się nie roztrzaskać z tych hapeków. No 289 to jest chyba najniższa rolka do tej pory, ale umówmy się, wiadomo, że takowe też będą się pojawiały. Prawdopodobnie zginąłem. Albo prawdopodobnie <laughs> nie zginąłem, bo Lorka zrobiła znowu szalony wjazd. Co ci ludzie mają, że aż tak agresywnie potrafią grać, nie szanując swoich hapsów. Okej. I sami sobie ocencie. 2800. Będę musiał tym pograć na streamie. Mam problem z wypuszczeniem tego materiału, szczerze. Ja liczyłem, że to będzie jakiś koszmar, jakiś syzyf, że nie będę w stanie zrobić 3000, a to i to 3000. 2-3 tysiące to się robi samo. Ciekawe. I zastanawiam się, co mogę zrobić teraz. Czy powinienem grać agro? Wyłapać sobie Centuriona? Cofamy się, wiemy, że artyleria tutaj mierzy, pod ostrym kątem można wrzucić, bo stoi gdzieś tam. Nikt na mnie grać nie chce. A ile miałem peny na haku? 53. I też mały mózg, bo wychyliłem się na Bizontę w taki sposób, gdzie wiedziałem, że on tam może być, dlatego chciałem sobie to sprawdzić. Zupełnie niepotrzebnie mój błąd, gdybym nie przyjął tej pestki, grałbym na cwaniaka. Tutaj można byłoby zrobić fajny wynik. Moja wina jednak znowuż. 3100 zrobionych. I co ja mam wam powiedzieć do cholery?